T V G dziewięć. Widząc, jak gnojony jest Krzysztof Piesiewicz, miałem pierwotnie ochotę z-, wystąpić w T V G dziewięć w fartuszku i nawet y, wciągnąć solidarnościową kreskę kokainy y, wraz z Krzysztofem Piesiewiczem na, na znak solidarności z nim. Jednak tego nie zrobię. Jak widzicie, nie mam na sobie fartuszka. Ja te mogę, mogę dla jaj założyć, chociaż wielu polityków <laughs> nie jak Piesiewicz dla jaj, tylko całkiem poważnie zakłada fartuszki. <laughs> Dajcie spokój, nie? Stare chłopy, kurde. No ale tak jest. Jednak dlaczego nie okażę solidarności z panem Piesiewiczem? A dlatego, że dał się szantażować. I to kilkakrotnie. I my wiemy o tym, media powiedziały, że dał się szantażować jakimś gnojkom, gówniarzom, którzy no, na, nagrali go w takich, powiedzmy to, kompromitujących sytuacjach. Uważam, że świństwem było pokazanie tego, a tam no, ludzie różne mają słabości i, i nie te słabości są rzeczą wstydliwą, ale wstydliwą, wstydliwe jest to, że, że, że ktoś to ujawnia i robi z tego aferę. W ogóle wielkie gówno. Natomiast do pana Piesiewicza nie mam pretensji od fartuszek, o narkotyki, o to, że <laughs> dał się jak idiota nagrać jakimś tam dupom, ale o to, że dał się szantażować. I poza tym mam tutaj obawy jeszcze takie bardzo poważne, ponieważ jeśli dał się szantażować jakimś małym gnojkom, małym cwaniaczkom, to obawiam się, że tym bardziej dał się szantażować różnym wielkim macherom. Bo tak pamiętam, nie podam teraz szczegółów nawet, bo to już, już dawno było, ale pamiętam, że kilka razy zdziwiony byłem różnymi działaniami politycznymi Krzysztofa Piesiewicza, którego uważałem za, za, za człowieka naprawdę wielkiego, a tutaj okazuje się, że, że działa jak, jak jakaś ciota, jak, jak, jak typ miałki. No właśnie, obawiam się, że wytłumaczenie różnych zachowań Krzysztofa Piesiewicza mogło też właśnie w tych szantażach tkwić. Także tutaj problemem nie jest, nie są żadne fartuszki, nie są żadne narkotyki, bo tutaj bym twardo bronił Krzysztofa Piesiewicza. Problemem jest to, że cymbał dał się szantażować.